W tym filmie zagram w Age of Conflict, ale dosłownie każdą opcję, którą mogę włączyć, to włączę. I zagram na mapie Europy, każda opcja jest włączona i zobaczymy, co się stanie, więc ja już startuję tą grę i standardowo Ukraina się bije z Rosją na początku i w większości przypadków to Ukraina jest w stanie tutaj przetrwać tą wojnę. Algieria dołącza do sojuszu Weimar Plus. Aha, bo tutaj jest NATO, no tak, jest NATO na mapie Europy. Czarnogóra i Bośnia i Hercegowina tworzą sojusz, a tutaj Chorwacja się bije, Słowenia też przeję- przejęła Chorwację, Węgry z Rumunią, tutaj jeszcze Syria jakieś tereny przejmuje, więc na początku dużo rzeczy się dzieje. Rumunia jest bita przez Węgry, Słowenia się bije z Serbią, a Polska się bije z Rosją oraz Białorusią, a Ukraina została wasalem Rosji. Rumunia dołącza do jakiegoś sojuszu, aha, tutaj jakaś, jakiś kolejny sojusz się tworzy, a Belgia tutaj atakuje NATO i nawet sobie radzą tutaj całkiem nieźle, a Włochy podbiły Albanię jeszcze. Iran dołącza do jakiegoś wojskowego porozumienia, tutaj Turcja coś zrobiła, nie zwróciłem uwagi zbytnio co. Węgry się biją z Rumunią. Co tutaj powstało? Niemcy tutaj przejęły jakieś tereny. Niemcy podbiją Słowenię, bunt w, Niemc w Niemczech i tutaj jakieś pierwsze dziwne państwo powstało. Jakieś pierwsze bunty, no spoko. Maroko dołącza do Weimar Plus, Arabia Saudyjska dołącza do Unia Cypr Północny. Okej, teraz Rosja się bije z Turcją. Tutaj Rosja nawet przejęła jakieś tereny tutaj, Turcji, tutaj Azerbejdżan się bije z jakimiś państwami. Litwa się bije z Białorusią i Litwa może za niedługo upaść, bo to jeszcze Rosja się bije. Tu Kiszyniów powstał i ten Kiszyniów się bije ze Słowacją, a tutaj co jest? To jest jakiś jeszcze inny sojusz w ogóle. To NATO się już praktycznie rozpadło i ten Kiszyniów przejął koniec końców tą Słowację. Teraz Ukraina jest bita dosłownie z każdej strony. To się nazywa Nowy Kiszyniów w ogóle. Tu jeszcze Krym powstał. Dobra, dużo jakichś dziwnych państw powstaje, a Niemcy koniec końców się uporały z Belgią. Bunt w Armenia. Iran został uformowany, czyli Iran powstaje na nowo. Tutaj, tu Armenia była, więc te państwa będą się też odtwarzały, więc ta symulacja może potrwać trochę dłużej. Tutaj Węgry się jeszcze z kimś biły. Polska podbija ten Kiszyniów, jakoś tu powoli podchodzą pod ich stolicę. To jest zwykła mapa Europy, więc tutaj tych miast też jest mniej. Bunt w Zjednoczonym Królestwie i co jest? Zjednoczone Królestwo się rozpadło, Szkocja powstała i Wyspa Man się jeszcze wyzwoliła. Ta Polska niezbyt sobie radzi z tym Kiszyniowem. Tutaj co się powstało? Nowa Bruksela i Bawaria tutaj powstała jeszcze. A tutaj coś skapitulowało. Ile tutaj jakichś dziwnych małych państw powstaje? Tutaj, ej, tu jest naprawdę dużo jakichś nowych państw. A ten nowy Kiszyniów to jeszcze dołącza do jakiegoś potężnego sojuszu. Bunt w Syrii, Różo- Różawa zostaje uformowane. Tych buntów jest naprawdę całkiem sporo. Też tutaj są rzeczy typu granice buntów, ale nie wiem, mogłem dać niby na losowe, ale takie były od początku, to niech takie obędą. Portugalia się bije z Hiszpanią i Portugalia została tutaj wasalem Hiszpanii. I tutaj to Nancy, nie wiem, przyjmuje naprawdę sporo terenów, sobie tutaj dobrze radzą. Walonia się bije z Flanders i koniec końców ich przejmują, czyli to jest tak jakby kontynuacja Belgii, ale tak nie do końca, bo oni się od Belgii wyzwolili. I tutaj bitwa o Paryż jest w ogóle, a Bawaria tutaj podbija.
wraz z Czechami, a Niemiec już tutaj nie ma. I już znowu jest dziesięć państw mniej, a przed chwilą było dziesięć państw więcej i Niemcy się zbuntowały i się wyzwoliły. Okej, dobra, to wygląda śmiesznie. A tutaj Rosja mocno atakuje. I przejęli Budapeszt i Budapeszt upada. I co jest? Co tu się stało? A, jakieś kolejne bunty, dobra, spoko. Niech będzie tutaj Szwecja jeszcze sobie trochę zdominowała, północna Finlandia straciła trochę terenów. Aha, i oni są tutaj tak w sojuszu takim, no spoko. A tutaj Kraków się wyzwolił, co jest? Ej, dobra, no jak na sam to tutaj naprawdę sporo rzeczy się dzieje, osobiście uważam. Ja też przypomnę o daniu łapki w górę, suba, podbicie filmu punktami, rzeczy tego typu, żeby ten film się lepiej promował. Teraz Krym się bije z Rosją, Włochy podbijają Czarnogórę, a i też możecie napisać, jak myślicie, kto wygra tą symulację, czy takie państwo, które było od początku, czy takie państwo, które powstało z buntów. Bo takie, nie wiem, takie państwa, które powstały tutaj z buntów są już naprawdę, no całkiem duże w sumie. Na przykład to coś jest całkiem spore. Teraz Flanders się bije z Holandią, tutaj jeszcze Irlandia, oni sobie przejęli Londyn, całe Zjednoczone Królestwo i teraz jeszcze atakują dalej i tutaj może dojść do upadku, no i doszło. Tutaj Irlandia wraz z Holandią sobie przejęli jakieś tereny. Nowa Bruksela tutaj atakuje, a Polska co jest? Ile tu państw się wyzwoliło? Bunt w Rosji, to wszystko to są bunty w Rosji, a na pewno mam wszystko włączone? Ta, to powinni sobie móc tutaj asymilować tereny. I tutaj Polska się na początku bije ze Silesią, ale wydaje mi się, że to będzie upadek. Nie, jeszcze sobie radzą, jeszcze żyją. I znowu jest tyle samo państw, co było na samym początku. Jeśli to się nie będzie kończyło, to ja to w pewnym momencie zakończę, ale póki co no, trzeba przeprowadzić tą symulację. Liczę na to, że ktoś tutaj wygra, ale wydaje mi się, że to może dojść do czegoś takiego, że tutaj co chwilę będą jakieś bunty i koniec końców ta symulacja może się nie skończyć, ale póki co jestem takiej myśli, że jest szansa, żeby ktoś to serio zwyciężył. Teraz Holandia tutaj się bije z Nową Brukselą oraz Francją. Do Amsterdamu nie jest jakoś bardzo daleko, tutaj takie okrążenie zostało zrobione. Polska tutaj próbuje odbijać sobie te tereny, teraz walczą z Lwowem. No i do Lwowa było całkiem blisko, ale nie udało się koniec końców. Teraz się biją z Nową Brukselą. Okej, dobra, na tej mapie świata to już ogólnie widać, że się naprawdę dużo dziwnych rzeczy dzieje. Bunt Niemcy się wyzwalają po raz kolejny. No spoko. I Niemcy podbijają Kolonię, a Kraków się bije z Lwowem, Budapeszt tutaj przejmuje Węgry. W sumie trochę śmieszne, nie to Bukareszt jest, a Węgry mają stolicę w Kluż-Napoka, no nieźle. Kolejne bunty. Berno to coś, no gdzieś tutaj. Nie, to było bunt w Nowej Brukseli. No to tutaj znowu jakieś dziwne państwa powstały. Szwajcaria jest. Oni się też chyba już wyzwolili po prostu, a nie, że są od początku. Co jest? Tutaj dosłownie z tych Bałkan to nic nie pozostało. Kolejne jakieś bunty. Szwajcaria i Nowy Vaduz sobie tworzą sojusz. No tutaj będzie naprawdę sporo takich małych państw, więc ja już mogę to przyspieszyć, żeby zobaczyć, jak te państwa będą umierały. Tutaj już coś umarło na moich oczach. Tutaj się jeszcze biją. Co tutaj się wbija? Mediolan. Mediolan tu walczy. Holandia się bije z Niemcami. Bukareszt tutaj się bije. Tutaj Rosja jest w ogóle mocno bita. Czeczenia w ogóle walczy z Rosją. Niezła akcja. I jeszcze tutaj z Bukaresztem się męczą i się koniec końców im nie udało. To leci tutaj teraz naprawdę szybko. Szwajcaria jest tutaj bita. Budapeszt, jeszcze jakieś nazwy państw, których w ogóle nie wyczytam, ale wydaje mi się, że te państwa co chwilę będą się jakieś tutaj nowe odtwarzały. Tutaj znowu Niemcy istnieją. I tutaj Berlin się w ogóle wyzwolił, teraz Polska się z nimi bije. I tu się Weimar Plus zjednoczył. W sensie jako sojusz te państwa dalej tutaj niby są i teraz się tutaj biją z Krakowem. No ale wygląda to naprawdę ciekawie. Bawaria podbija Niemcy, Yy, Weimar to tutaj Polska się bije, oni sobie przejęli yy, no, Nowe Nancy, Nowa Bruksela, ten... Tu są nowe miasta, oni tworzą sobie nowe miasta też, Nowa Bruksela, Nowa Kolonia, Nowe Sarajewo tu powstało, no nieźle. Do tych miast będzie z czasem coraz więcej. Imperium Południowa Nikozja i oni się walczą z Weimarem. Ej dobra, to wygląda na ciekawą symulację. Weimara tutaj jest Wielka Monachium, Stany Warszawa i to się rozpadło, ale tu była w ogóle ciekawa wojna, mocno osobiście uważam. I teraz tutaj Nowy Sad powstał i oni tutaj cisną każdego i Niemcy się wyzwalają chyba po raz szósty w tym filmie. I tutaj Polska musi sobie ich prze przejąć ich tereny. A co tutaj, jak to jest, że to są Włochy? Aha, bo oni tutaj mają z Polską jakiś taki sojusz i sobie to nazwali Stany Warszawa, no nieźle. Benelux Union, co tu powstało? Okej, dobra, tak włączenie wszystkich opcji kompletnie odmienia symulację w tej grze. Teraz to widzę. Ale wygląda to naprawdę ciekawie, ale czy tak na każdy film opłaca mi się zostawiać, to szczerze nie wiem. To bym musiał się zastanawiać za każdym razem. Nowy Sad podbija Nowy Kiszyniów, znowu tutaj Polska yy, musi się tutaj męczyć z... A to Austria jest tym razem, no nieźle. A to wszystko jest jako Benelux Union. Co tutaj jest? Praga powstała w ogóle. Z Pragi się jeszcze wyzwolił Bukareszt. Co tutaj? Ukraina tutaj jest w ogóle w tym Imperium Południowa Nikozja, oni się biją z Rosją. A Portugalia tu sobie nieźle poradziła. Tutaj jest Hiszpanii, Hiszpania, oni też są w tym sojuszu. Można tutaj włączyć widok sojuszy, o. No i teraz w sumie lepiej widać, kto się z kim jak bije. O, to coś się rozpadło. A tym to teraz bym musiał bardziej manipulować, w sensie klikać tutaj yy, te wszystkie mapy świata. Widok dochodów, no tutaj Polska sobie niezbyt dobrze radzi. Blok Sztokholm, Benelux Union, Stany Warszawa, Koalicja Lizbona, Federacja Kurdystan, no spoko. I tutaj się wydaje, że tych państw jest niby mało, ale ich jest naprawdę sporo. To jest jeszcze trzydzieści państw, tutaj jakieś sojusze się rozpadają. Front Wiedeń powstał, no spoko. Co to jest? To też jest Polska? Ta, oni się tutaj biją z Nowym Nanc, to już jest chyba trzeci raz tutaj. Chociaż wcześniej było po prostu Nanc, a teraz jest Nowy Nanc, no spoko. Ja się nie wiem, czy to się tak czyta, ale chyba ta, bo nie wiem, tak mi się wydaje. Polska ma stolicę w Gdańsku i ten Gdańsk został przejęty i teraz Polska ma stolicę w Hamburgu i oni się w ogóle tak przenieśli bardziej na zachód, ale sobie podbili jakieś tam państwo. Stany Kopenhaga tutaj powstało, Dania się bije ze Szwecją, Front Wiedeń się bije z Bukaresztem, tutaj w ogóle dużo państw powstało, tutaj jakiś kolejny sojusz powstaje w ogóle. Wielka Brytany i tutaj jest Polska i Bretania, aha, to jest Wielka Bretania, nie Wielka Brytania. Bretania to jest region we Francji, jakby ktoś nie wiedział. Oho, Polska tutaj jest jakimś Związek Warszaw, Związek Warszawa, no dobra. I tutaj jest jeszcze Finlandia, Polska, Polska ma Warszawę, Polska nie ma Warszawy, no to dziwna nazwa w sumie. No jakieś kolejne bunty, tutaj Mińsk powstał, Białoruś. Dobra, te granice wyglądają dziwnie, tu mogłem niby kliknąć na losową, e, losowe granice buntów, może to wyglądało też inaczej, ale to już mniejsza w to. Ale znowu jest więcej państw niż było i to znowu leci w górę i znowu czterdzieści państw jest. Wrocław, Nowy Kiszyniów, Wiedeń, Bratysława, Nowy Warna, Grecja i znowu te państwa umierają. Już odkąd zacząłem to czytać, to cztery upadły i jedno nowe państwo powstało. A tutaj Warszawa się wyzwoliła, Szwecja walczy z Polską, kolejne państwa się wyzwalają.
I no, Nowy Luksemburg podbija Polskę. Tutaj Królewiec w ogóle jest, a ten, ta Białoruś to dosłownie taki po prostu paseczek się zrobił. A Polska jest was wasalem Szwecji teraz. Front Wiedeń się bije z... I tu był jakiś potężny sojusz. Sojusz się nazywa Algier. No to to są takie dwie największe potęgi teraz. W sumie ciekawe, że największe potęgi teraz to są sojusze, a nie same w sobie państwa. Ale oho, zjednoczyli się. Dobra, no to teraz to jest już potęga. Algier jak tutaj chce walczyć z tym Front Wiedeń, to też by się musiał zjednoczyć, bo teraz oni tutaj atakują i Polska się znowu wyzwoliła. Tym razem mają stolicę w Eupen i są bardziej w, na Niderlandach. I pozostało dwadzieścia państw na ten moment. I oni sobie wzięli sojusz z Algierem i jak oni się tu jeszcze zjednoczą, to to będzie w sumie mocna akcja. Tutaj jeszcze Rosja w ogóle przetrwała całkiem sporo, całkiem nieźle sobie też radzą tutaj Rosjanie. Włochy staje się państwem marionetkowym Turcji i teraz Algier atakuje tą Turcję. Jak się ten Algier zjednoczy, to myślę, że będzie ciekawa sytuacja. Oni się teraz biją z Irlandią, tutaj jakieś kolejne bunty są. Tych państw też nie stać na to, żeby tutaj ogarniać sobie asymilację, więc te bunty tutaj ciągle będą. I to się rozpadło i front Wiedeń tu powstaje. Francja się wyzwoliła, oni wcześniej jeszcze byli w tym sojuszu i znowu jest czterdzieści państw, jeszcze niedawno było dwadzieścia państw. Tutaj Namur całkiem nieźle zaatakował. Tutaj znowu te mniejsze państwa się biją między sobą i znowu będą, no znowu będą podbijane po prostu. Włochy podbijają Cagliari, Polska podbija Nowy Gdańsk oraz podbijają Berlin, więc Polska jeszcze tutaj żyje, jakoś sobie radzi. Tutaj w ogóle jest Porto, Madryt, yy, Baskonia i Maroko tutaj jeszcze walczy. I jeszcze się nawet jakoś utrzymali. Polska została teraz wasalem Szwecji. Ukraina jest wasalem frontu wiedeńskiego, ale ten front Wiedeń to dosłownie taki slalom po prostu ma z tych granic zrobiony. I znowu jest dwadzieścia pięć państw, zaraz się coś znowu powyzwala i, i znowu pewnie będzie czterdzieści. No znowu się powyzwalało i znowu było trzydzieści siedem państw, teraz jest trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. No ale tutaj będę siedział do samego końca, chociaż nie wiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Stany Turcja, teraz powstał jakiś nowy ciekawy sojusz. Stany Turcja. Szwecja ma sojusz z Rosją, ale to jest taki zwykły sojusz, nie żadna unia czy jakieś zjednoczenie się. Tu coś powstało. Wielka Tatwan. Aha, to jest jakiś sojusz po prostu. Dwóch państw. Holandia upadła na moich oczach tutaj, ale pewnie się zaraz znowu wyzwolą. Teraz ten Namur jest tutaj bity i znowu dwadzieścia dwa państwa są tylko. Jakby te Stany Turcja się zjednoczyły, ale to później trzeba będzie też asymilować teoretycznie. Zaraz tu pewnie będzie jakaś nowa fala buntów i dojdzie do patologii. Porto dołącza do bloku Dublin, tutaj Cypr się wyzwolił. Aha, Turcja i Cypr tworzą sojusz, to nie wiem. Aha, tutaj Stany Nowy Skopje powstało. I to jest jako państwo? Nie, to jest sojusz. Front Bukareszt tutaj powstał. Ale pierwszy raz chyba udało się przebić mniej niż dwadzieścia państw. Ciekawe, jak to będzie wyglądało później. To jeszcze Kraków istnieje. Pewnie się też wyzwolił jakoś niedawno, bo on chyba znowu upadał. Tutaj się coś wyzwoliło. Wlor, taka nazwa, chyba tak się czyta. Wrocław się znowu wyzwolił, tutaj jeszcze jest Bazylea i oni w ogóle przejęli Berlin. Więc ciekawa sytuacja, tutaj Szwecja się bije z Krakowem. Tu blisko do Warszawy jest, ale Kraków tutaj mocno zaczął atakować i front Bukareszt tutaj sobie niezbyt daje radę teraz. Oho, i tutaj kolejna fala buntów, ale nie jakaś spora. Wydaje mi się, że te państwa mogą za niedługo zniknąć z mapy.
I znowu dwadzieścia cztery państwa są. Zjednoczony Dublin. Nie, nie, Zjednoczona Dublin. A to, nie wiem, to jakoś tłumaczenie na Polskę jest chyba słabe. W sensie nie wiem, jakoś to tak, to powinien być Zjednoczony Dublin, tak teoretycznie osobiście uważam. Ale to jak se, nie wiem, może tak miało być, ale chyba nie, to wypadałoby poprawić. Front Wiedeń tutaj dalej istnieje, istnieje, oni są tutaj naprawdę sporo już, ale kolejne bunty mają i dwadzieścia dwa państwa teraz są. Nowy Sad się wyzwolił, Bratysława, Austria tutaj jest. To jest chyba jedno z niewielu państw, które są w stanie się tutaj dalej utrzymać, tak od początku, ale to też pewnie dlatego, że oni są w jakimś potężnym sojuszu tutaj od startu gry. Oni mają stolicę w, nowy, w, no, w Nowym Zagrzebiu. Przebiliśmy barierę trzydziestu państw znowu i Zjednoczony Dublin teraz się bije. To są teraz takie dwa najpotężniejsze sojusze. Największym krajem jest chyba Rosja. No tak, no na pewno Rosja, ale chodziło mi o drugie państwo, to jest Turcja. I widać, że on, ta Turcja się tutaj naprawdę wyróżnia. Wspólnota Paryż tutaj powstała, to jaki to jest ten sojusz się rozpadł i teraz coś takiego powstało. Znowu Nowy Berlin się wyzwala. Oni dołączają do Zjednoczonego Dublinu. Kolejne bunty i jakieś jeszcze roszady w sojuszach, bo ja widzę, jak te kolory się zmieniają. I znowu liczba państw spadła poniżej dwudziestu, chociaż może się nawet wydawać, że jest trochę więcej. No ale nie wiem. Tak w sumie to... No nie, no ta mapa wygląda dziwnie, po prostu nie jest przyzwyczajony do takich państw tutaj po prostu. Irlandia tutaj się stała naprawdę potężnym krajem. Oni są wysoko. Nowy Algier to jest w ogóle jako państwo. A takim Front Wiedeń, no Front Wiedeń, oni się serio zjednoczyli. No ta, oni się zjednaczali, ale później jak klikałem, to chyba jeszcze było jak, jako taki sojusz. To już nie wiem po prostu. Bunt Turcji. Turcja podbija Nowy Sad, a Nowy Sad znowu powstał. Tutaj te państwa podłączały do jakichś sojuszów, tutaj to jakiś sojusz powstał takich mniejszych państw. Kijów w ogóle jest i oni się teraz biją z Rosją. Tutaj Szwecja jest jeszcze od początku gry i oni też sobie tutaj dobrze radzą. Mają sojusz z Rosją, sobie coś tutaj podbili. Oni ten Nowy Wiedeń mają na wasalu, ale osobiście uważam, iż jakby go podbili, to by te granice wyglądały ładniej. No i w sumie to zrobili już. I czternaście państw pozostało. Tutaj jeszcze Bukareszt jest dobijany, to też zaraz zniknie, myślę. Chociaż nie, no oni tu wyprowadzają ofensywy. No i jeszcze się utrzymali jakoś. W ogóle front Wiedeń jakoś tutaj dotarł. Oni teraz sobie Islandię atakują i w ogóle walczą ze Szwecją. Kolejne jakieś bunty tutaj są. I tutaj jeszcze jakiś kolejny bunt. Czemu te granice tak dziwnie wyglądają? A to Nowe Skopje jakoś, nie wiem, wygląda jak na państwo, które może sobie tu poradzić. Związek Dublin znowu powstał, ale to na chwilę i znowu się rozpadł. Tutaj jakieś dziwne państwo powstało. Tutaj jest Republika Amsterdam, oni mają stolicę w Nowym Berlinie. Tu Berno jest i Berno upada. A tutaj co chwilę są jakieś wojny. I to tak dosłownie. Widać, że ta mapa ciągle leci. Tutaj powstał Frankfurt i Nowa Kolonia, z tego co tutaj było wcześniej. I znowu jakieś bunty i pięć państw tutaj powstało jakichś nowych. Jeszcze jedno kolejne. No ale te państwa też całkiem szybko znikają, ale niektóre są w stanie się tutaj utrzymać trochę dłużej. Na przykład ten Nowy Sad już tutaj się bije no z minutę i się utrzymał, więc to całkiem dobry wynik. No w sumie po prostu dobry, utrzymali się tutaj w trakcie wojny. Aha, i tutaj jakieś kolejne bunty i dwadzieścia sześć państw pozostało. I znowu przebijamy tą barierę, ale myślę, że to znowu zniknie za niedługo. W sensie te państwa upadną, ale to się zobaczy, bo potem pewnie znowu powstaną. Nowy Szczecin, Królewiec znowu, Nowa Bruksela, Nowy Luksemburg, no to już było. Nowa Kolonia, Antwerpia, Antwerpia tutaj w ogóle trochę dziwna. Królewiec tu w ogóle podbił. Też to wygląda takie państwo, które tutaj może przetrwać trochę dłużej. No oni przejmują tutaj jakieś tereny. Tutaj Nowy Wiedeń w ogóle powstał. Ich stolica jest tutaj, no, Nowy Wiedeń. Szwecja sobie szybko przeatakowała Królewiec, czyli nic z tego za bardzo nie pozostało. Ciekawe, czy w pewnym momencie tutaj spadniemy poniżej dziesięciu państw. Teraz Irlandia jest mocno tutaj bita przez Amsterdam. A tutaj jakaś nowa Tirana sobie na szybko powstała i teraz oni biją Amsterdam. Ale koniec końców Amsterdam ich pod, podbił, a tutaj Londyn powstał teraz. Dobra, to tu dochodzi do niezłych sytuacji. Tutaj jakieś kolejne bunty. Ta Rosja się co chwilę musi męczyć tutaj z jakimiś dziwnymi państwami. Co tu w ogóle Szwecja robi? To jest dziwne. Ile tutaj jakichś nowych dziwnych państw powstało? A Irlandia koniec końców to sobie przejął jakieś tereny i oni są teraz wasalem tego, yy, frontu Wiedeń. No, front Wiedeń, Turcja to są całkiem potężne państwa tutaj. Szwecja też się jakoś utrzymuje, no ale Rosja to jest ten największy gigant, który ciągle tutaj się męczy z tymi wszystkimi małymi państwami. I pewnie mają trochę ciężko, bo mają dużo wojen naraz, co chwilę z kimś tutaj się biją. Wilno tu powstało i znowu dobijamy do trzydziestu państw. No to też jest mniej więcej odpowiedź, dlaczego ja nie mam włączonych buntów na filmie. Przecież jakbym na filmie miał coś takiego, tutaj Kowno jest jakie duże, to ta symulacja by się nigdy nie skończyła i też sens symulacji by trochę zniknął. Jak na przykład chciałbym robić symulację drugiej wojny światowej, to po pięciu minutach bym widział, jak, nie wiem, Mińsk bije z Nową Brukselą, a wolałbym widzieć, jak na przykład Niemcy się biją ze Związkiem Radzieckim, nie? Bo taki byłby zamysł po prostu filmu. Więc dlatego zawsze mam to wyłączone, ale raz na jakiś czas można tę symulację zrobić. Osobiście uważam, iż jest to mega nieprawdopodobne.